Pozwól, że powiem, czego ci brakuje, doktorze Jones. Gdy rozgrywałeś swoją bezcelową grę, ja rozgrywałem ciebie. Zastanawiasz się, czy nie powinieneś był wybrać życia, które miałoby jakieś znaczenie? Zamiast skończyć tu, martwy i zapomniany w piaskach Afryki.
Mity, historia. To tylko różne sposoby interpretowania przeszłości. Całe tysiące lat myśli i wierzeń ludzkości rozrzucone i pogrzebane. Tylko czekają, by je odnaleźć.
Nie możesz uciekać przed problemami, Indiana.
To patrz. Na przestrzeni dziejów ludzkość zbudowała miejsca o wielkim duchowym znaczeniu. Gdy narysuje się linię biegnącą przez te miejsca na całym świecie, otrzymuje się w ten sposób idealny okrąg. Miałem już z nimi do czynienia. Zaufaj mi. To nie jest kaszka z mleczkiem.
W porządku. Zobaczymy, czy za mną nadążysz.
Co to ma znaczyć, czy nadążę? Patron upadłych aniołów. Strażnik. Circulus Magnus. Wielkiego Kręgu. Masz pojęcie, ile lat miała ta waza?